Niedawno mieliśmy przyjemność zorganizować kolejną ambasadorską sesję zdjęciową, tym razem z Laurą Breszką w roli głównej.
Jak się czujesz?
Dobrze, nie mogę się doczekać tej sesji dla Vitapilu.
Dzisiaj jesteśmy na planie sesji zdjęciowej, takie rzeczy też robimy w naszej agencji. Dzisiaj robimy sesję zdjęciową dla marki Vitapil.
Jak wygląda taka sesja zza kulis? Zanim zaczną się właściwe zdjęcia, staramy się wspólnie z fotografem i całą ekipą zadbać o każdy szczegół. Nie tylko włosy, makijaż czy stylizację samych modeli, ale także aranżację planu zdjęciowego, światła czy szukanie odpowiedniego kadru, rozpisanego wcześniej w scenariuszu sesji. A potem dzieje się magia. Czasem nawet bierzemy w niej bezpośredni udział
Tak wygląda nasza codzienność w agencji reklamowej. Raz organizuję sesję zdjęciową, a raz jestem w niej modelką.
i czujemy się w tym jak ryby w wodzie. Klient chyba też. Ale prawda jest taka, że bardzo ważny jest także klimat sesji, który tworzy fotograf, model i cała ekipa. Kiedy każdy wie, co ma robić, ale atmosfera przy tym jest przyjazna i pełna zrozumienia, włącza się kreatywność i zdjęcia same się dzieją. I taki fenomenalny klimat udało się uzyskać właśnie z fotografką Kasią Strzelecką, z którą pracujemy już nie pierwszy raz.
Jak jest dobra atmosfera na planie, to w ogóle wszystko jest w porządku.
To jest klucz do sukcesu. Dziękuję!
A efekty sesji wkrótce ocenicie sami.